Śladami Bożej łaski. Taki tytuł nadałem dzisiejszemu odcinkowi na naszym kanale siedem dni z Biblią, na którym witam serdecznie. Więc spójrzmy na te ślady Bożej łaski w życiu apostoła Pawła. Tekst, do którego chciałbym się odwołać, jest zapisany w pierwszym liście świętego Pawła do Koryntian, piętnasty rozdział, dziewiąty i dziesiąty werset. Przeczytajmy. Ja bowiem jestem najmniejszy z apostołów i nie jestem godzien nazywać się apostołem, gdyż prześladowałem Kościół Boży. Ale z łaski Boga jestem tym, czym jestem, a łaska Jego okazana mi nie była daremna. Lecz daleko więcej niż oni wszyscy pracowałem, wszakże nie ja, lecz łaska Boża, która jest ze mną. Paweł, tak podają historycy, list ten pisze około siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście lat po swoim spotkaniu się z Chrystusem. I pisze go w trakcie trzeciej swojej podróży misyjnej. I w tym miejscu robi takie spoglądnięcie wstecz na swoje życie. I widzimy tutaj takie dwa ukierunkowania. Pierwsze, dziewiąty werset mówi nam, że Paweł tu wspomina czas, kiedy jeszcze nie poznał Chrystusa. I wspomina, że był prześladowcą Kościoła. Tak Paweł był prześladowcą tego początkowego Kościoła, który rozwijał się, zawiązywał się i był tym, który bardzo tak w agresywny sposób odnosił się do uczniów pańskich, do wierzących, do ludzi, którzy wyznawali imię Jezusa Chrystusa. I o tym tu również wspomina w swoim pierwszym liście, który napisał do swojego współpracownika Tymoteusza, w pierwszym rozdziale, dwunasty werset. Myślę, że to też jest fragment, który warto przypomnieć. Dzięki składam temu, który mnie wzmocnił, Chrystusowi Jezusowi, Panu naszemu, za to, że mnie uznał za godnego, zleciwszy mi tę służbę. Mimo że przedtem byłem bluźniercą i prześladowcą i gnębicielem, ale miłosierdzia dostąpiłem, bo czyniłem to nieświadomie, w niewierze. A łaska Pana naszego stała się bardzo obfita wraz z wiarą i miłością, która jest w Chrystusie Jezusie.
I tu wspomina Paweł, że Bóg mu darował służbę. Mimo że wcześniej właśnie wspomina ten czas, był bluźniercą, prześladowcą, gnębicielem. A więc bardzo takie słowa tu używa trudne, ciężkie takie, kiedy wspomina swoje wcześniejsze postępowanie. Ale czternasty werset mówi, ależ dostąpił tej łaski Bożej, która była bardzo obfita w jego życiu. I tak właśnie tu dziesiąty werset mówi, ale z łaski Boga jestem tym, czym jestem. A więc tą całą głęboką przemianę, którą przeszedł Paweł. To, co zapoczątkowało się na drodze do Damaszku, kiedy spotkał się z żywym Chrystusem i później przez te wiele, wiele lat, kiedy Paweł wiernie idzie za Chrystusem, to wszystko zawdzięcza właśnie Bożej łasce. Nie widzimy tutaj, że mówi o jakichś swoich szczególnych zasługach, uczynkach lub o czymkolwiek innym, ale właśnie tutaj, kiedy wspomina swoje postępowanie, mówi o łasce. Dziesiąty werset, ta druga część, mówi o takim drugim kierunku. Lecz daleko więcej niż oni wszyscy pracowałem, wszakże nie ja, lecz łaska Boża, która jest ze mną. Paweł mówi tutaj, że więcej pracował niż inni apostołowie. Dlatego, że jak czytaliśmy wcześniej w liście do Tymoteusza, Paweł mówi do swojego współpracownika, że Bóg zlecił mu służbę. I kiedy byśmy popatrzyli chociażby od tego momentu, kiedy będąc w Antiochii został wysłany przez Ducha Świętego już do tego dzieła jako apostoł głoszenia tajemnicy Jezusa Chrystusa poganom, ale nie tylko, to widzimy tutaj właśnie, że i również to zawdzięcza apostoł Paweł Bożej łasce. Ale kiedy byśmy zobaczyli chociażby mapę z jego podróżami, widzielibyśmy, jakie, do jakiego ogromnego dzieła powołał go Bóg. Ile kilometrów apostoł Paweł przemierzył lądem, morzem, w jak wielu miastach głosił Chrystusa, ale też niejednokrotnie stawał przed namiestnikami czy królami, czy nawet będąc również wierny Chrystusowi, no musiał znosić przykrości, musiał znosić więzienia i inne jeszcze okoliczności, o których również wspomina w liście do Koryntian. I kiedy tak właśnie wspomina i również i to, i mówi, że to wszystko mógł dokonać, uczynić, to mówi, że to mógł tylko uczynić dlatego, że uczyniła to w nim ta łaska Boża. Nie buduje sobie jakichś pomników, Nie wspomina o sobie w taki sposób wyniosły, ale tak jakby w tym dziesiątym wersecie, gdzie trzy razy jest użyte słowo łaska, chce podkreślić, że to wszystko, czego mógł doświadczyć i uczynić, właśnie z tej łaski dane mu było uczynić. I to jest dla nas wielką zachętą, dlatego że kiedy i my w naszym życiu będziemy otwierali się na tą łaskę, kiedy i Pan Bóg będzie darowywał nam ją, to mamy tą nadzieję, że i ta łaska dokona i w naszym życiu tych potrzebnych przemian, które przecież jeszcze potrzebujemy. Zmiany naszego charakteru, naszego sposobu myślenia, ale też, że Pan Bóg, kiedy będą te zmiany zachodziły, będzie nas mógł wykorzystać do tego dzieła, do kogo każdego osobiście przeznaczył w tym Bożym Królestwie. Oby tylko nie było tak, jak apostoł Paweł tu wspomniał w środkowej części tego wersetu, że łaska okazana mi nie była daremna. Oby w żadnym wypadku, w żadnym człowieku, gdzie, gdzie Pan Bóg komuś darował Bożą łaskę, nie okazało się, że ta łaska nie przyniosła owoców, nie przyniosła zmiany, nie przyniosła tej użyteczności w Bożym Królestwie i o tym powinniśmy pamiętać. Także chciałbym Was z tymi myślami zostawić, życzyć Wam dobrego dnia i zostańcie z Panem Bogiem.
Jeśli interesują Cię rozważania biblijne i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek pod filmem.